Ten program oglądasz dzięki zbiórce pieniędzy prowadzonej na patronite.pl/Sekielski. Zostań naszym patronem.
Jestem przekonany, że Daniel Obajtek nie powiedział jeszcze ostatniego słowa, że ta nagroda, to nie, ten tytuł, przepraszam, to nie jest tytuł, który jest pewnym ukoronowaniem jego dotychczasowych osiągnięć.
Prorocze słowa, Marku.
No nie powiedział swojego ostatniego jeszcze kur.
No nie, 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 kur jeszcze nie zapiał.
To taki, można powiedzieć, taki wielki powrót Daniela Brudnej Pały.
Ale zobacz, patrz, Sasin jak w niego wierzył generalnie. Ludzie już nie wierzyli, a on wierzył, nie? I nie pomylił się, nie pomylił się.
Wierzył i miał rację, znał, poznał się na Danielu. Ja, kurczę, chciałbym, żeby ten Jarosław Kaczyński odszedł z polityki już nie dlatego, żeby ten Jarosław Kaczyński odszedł z polityki, ale żeby zobaczyć, jak ta Zjednoczona Prawica, w skrócie, jak niektórzy złośliwcy mówią, zjeb, jak oni by się tam wszyscy na siebie rzucili, jak taka banda ratlerków, nie?
Ja myślę, Marek, że oni by tak chodzili z nożami kuchennymi w plecach, wiesz, po tym parlamencie z jakimiś takimi tarczami, wiesz, bo oni tam w plecy by się próbowali zaciukać.
Matko jedyna, czy oni tam... No. Każdy na każdego tam ma haki, każdy każdego nagrywał, podsłuchiwał. Pięknie. To się ten serial się, mam wrażenie, dopiero rozpoczyna, wiesz?
No to będą, wiesz, taśmy od Obajtka, Sasina, generalnie to jest na razie, wiesz, pierwszy sezon Obajtek. Marek, z Życia Gwiazd tradycyjnie zaczynamy.
Bo dzieje się w tym tygodniu niestety trudne sprawy. Tydzień trudnych spraw jest.
Jedna z ukochanych twoich dziennikarek, Danuta Holecka.
Najlepsza dziennikarka polska w ogóle.
Powiem wam w skrócie, Marek będzie miał pretensje, że Marek się troszeczkę podkochuje w pani redaktor Holeckiej.
No nie troszeczkę, no.
Jej kolega z Republiki w rozmowie z Gazetą Wyborczą, w ogóle jak on może rozmawiać z Gazetą Wyborczą, mówi, że współpraca, cytuję, z Danusią nie należy do najłatwiejszych, Marek. Wpierw była bardzo miła, potem jako prowadząca dzisiaj zepchnęła ze sceny starego prezentera Republiki, który wcześniej uchodził za gwiazdę. Z czasem zaczęła jeszcze stroić fochy, bo w TVP obsługiwał ją cały sztab ludzi, a u nas programy robi się w kilka osób. Nie ma obsługi dla gwiazdy, wizażystki, fryzjera, osoby do podawania kawy. Jakby tego było mało, Danuta Holecka nieustannie skarży się na konieczność zakładania ubrań, w których prowadziła poprzednie wydanie dziennika.
No. Panie Danuto, u nas też bida niestety tutaj, więc nie pomógłbym, ale nie mogę. No, nam spółki Skarbu Państwa nie chcą płacić żadnych reklam, kupować.
A ja bym taką widział ją w takiej spódnicy w plisowankę, wiesz, i w takim...
Ale pani Danuta przede wszystkim to jest typ kobiety, który w worku od ziemniaków po prostu zaprezentowałby najlepszy serwis informacyjny w galaktyce, wiesz? To nie szata zdobi człowieka, tylko człowiek szatę, pani Danuto, naprawdę.
Tak, to jest, wiesz, jak to...
Inna rzecz, ale inna rzecz, bo jak jesteś przy Danusi, to pójdźmy do pana Jacka, który tak naprawdę jest takim trochę Takim ojcem, patronem.
Dobra, idźmy. To tak jest, że mówisz Lenin w domyśle partia, czyli mówisz Holecka, mówisz Kurski.
To on ją wyciągnął, wiesz, tam z trzeciego rzędu w telewizji polskiej, w której pracowała lata i zrobił z niej frontmankę. Chyba nawet szefową wiadomości przez jakiś czas ona była, z tego co kojarzę.
Mhm. No.
No i pan Jacek,
Napompował ją, fakt, to prawda.
dziennikarze złośliwi wyśledzili, że słuchaj, leśniczówkę sprzedał swoją, czy kawałek leśniczówki, nie wiem.
No, bida idzie.
Jakąś tam jedną ze swoich nieruchomości. No i wiesz, złe języki w PiSie mówią, że Jacek zbiera na kampanię do Europarlamentu.
O.
Ale dziennikarze się spytali pana Jacka i pan Jacek, wiesz co powiedział?
Nie.
Po tym jak go wywalono z tego Banku Światowego, co go wywalono niedawno, po tym jak zrobił te kilka baniek w telewizji polskiej i tam kolejne, bida.
Trzeba za pasa trzeba by było.
Nie ma za co żyć. No trzeba sprzedawać, nie?
Trzeba sprzedawać, nie? No to jest...
Wiesz co, i to jest, kurczę, powiem ci, rzeczywiście coś w tym jest, bo pani Małgorzata Sadurska z kolei, która była w zarządzie PZU przez 5 lat albo 6 lat, 6.
Mhm. No to tak z 6...
Dziennikarze też liczą te pieniądze, nie wiem po co takie rzeczy się w ogóle podaje, bo wyliczyli, że słuchaj, za 2023 jeszcze nie ma, nie wiemy ile, ale przez poprzednie 5 lat zarobiła tam 9 baniek tylko z kawałkiem.
Mhm. Tak.
No więc zakładam, że jeżeli 9 baniek, no to ponad dychę zarobiła, nie? No to umówmy się, jak na 6 lat, no to nie za dużo, nie?
Tak.
10 milionów, no to nawet na leśniczówkę nie ma, nie?
Mhm. Nie, słabo. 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 Nie.
No i ona, wiesz co, teraz po 20 latach chce wrócić do Urzędu Pracy w Lublinie, w którym pracowała.
Wyjdzie tam za 4000.
20 lat temu już, co prawda, tam <laughs> odeszła stamtąd, ale wiesz, że ona przez 20 lat jest na urlopie bezpłatnym?
Nie? Boże. Ale zobacz, jaka to jest robotna kobieta. Nie? Nie odpocznie.
Ona nie może tam pracować, ani rzuci tej roboty, nie?
No nie, to jest
To jest taka stachanowczyni współczesna trochę, no.
stachanowczyni. Ciekawe, co ludzie od feminitywów na ten temat.
No nie wiem, znaczy dobra, Stachanowiec wiadomo, bo pan jest z PiSu, nie?
Marek.
Piszą o nim bilionerka PiS, nie? To jest takie, no bardzo poniżej pasa uważam, nie?
No i takie złośliwe, wiesz, no ale Marku, ja mam hita.
No.
Słuchaj. Został właśnie opracowany ranking 100 najbardziej wpływowych politycznie posłów do Parlamentu Europejskiego w roku 2024.
To ja strzelam od razu.
Ale poczekaj, no.
Jacek Saryusz-Wolski.
Nie. A portal eumatrix.eu <clears throat> tak, dokonuje <laughs> oceny poziomu wpływu posłów na politykę Unii od lipca 2019 do lutego 2024.
Ej, Matrix, to brzmi dobrze, powiem ci.
Zespół ekspertów posiadających ponad 15-letnie doświadczenie w analizie polityki Unii Europejskiej zbierał dziesiątki tysięcy faktów. No wiesz, jak u Karnowskich mówią dziesiątki tysięcy faktów, to tam kilka faktów na pewno zebrano, aby ocenić wpływ posłów na kształtowanie polityki Unii Europejskiej. W badaniach oceniano poziom wpływu, uwzględniając role przywódcze, działania legislacyjne i zaangażowanie w komitetach. Wśród najbardziej wpływowych posłów w pierwszej setce znalazł się tylko jeden Polak, a jest nim eurodeputowany Prawa i Sprawiedliwości
Jacek Saryusz-Wolski. Patryk Jaki?
Ryszard Kilometrówka Czarnecki.
Och, nasz kolarz.
Nasz kolarz Marek.
Związkowiec, sportowiec,
Rozpisywacz kilometrówek.
rozpisywacz kilometrówek.
No, powiem ci i naprawdę.
No.
Ja myślę, że te rozpisywanie kilometrówek również uwzględniono w tych wszystkich.
To z całą pewnością, bo zdaje się, że ten samochód, którym on jeździł, to był zezłomowany, więc no to trzeba jednak gimnastykę wykonać umysłową dosyć dużą, przyznasz.
Tak. No wiesz, ale on na takiego gimnastyka umysłowego wygląda.
Ale wygląda na takiego mi. Mówią o taki gejzer intelektu.
Tak, z erupcjami takimi co jakiś czas. No i Marku, nasz ulubieniec,
Andrzej Sebastian.
Andrzej Sebastian z Krakowa, <clears throat> błogosławione piersi, które go wykarmiły. W rozmowie z dziennikarzem Faktu dostał pytanie o przyszłość, no i w ogóle się nie zastanawiał i odpowiedział: jak będzie trzeba, mogę pracować fizycznie. <laughs> Nie ma dla mnie problemu. <laughs> Podkreślając, że ma
Dwie lewe.
dwie ręce.
Nie, dwie.
Dwie ręce. Dwie ręce. No. Co to Andrzej mógł robić?
Kurde, co, można by go połączyć. Jeżeli pani Małgorzata Sadurska wróci do Urzędu Pracy w Lublinie,
Mhm.
ale to by było takie komentarz, po znajomości, może coś załatwi. Ale wiesz co, ja obserwuję pana prezydenta
Może on wróci, może wróci do prezesa i będzie merdał mu ogonem pod stołem?
Wiesz co, obawiam się, że prezes teraz z nim nie rozmawia już od lat, to jak przestanie być prezydentem, to nawet zapomni, jak się nazywał. Nie? <laughs> Tutaj bym nie liczył na to, że będzie jakaś fucha w PiSie.
Mhm.
No bardziej jakby trzeba by sięgnąć do tych skilli, jak mówi młodzież, które prezydent ma, on już i pokazywał.
Mhm.
I pokażmy obrazki może, bo to żebyśmy nie byli tacy gołosłowni, bo z całą pewnością widać na załączonym obrazku, że prezydent umie się posługiwać łopatą.
Tak.
Może nie najlepiej, ale no wiesz co, zawsze trening czyni mistrza, nie? To jakby da się nauczyć.
Jak będzie z ochroniarzami, komu się nic złego nie stanie na pewno.
Da się nauczyć, tak jak małżonka mu jakoś tam może będzie pomagała, to we dwójkę dadzą radę, nie?
Tak. Mhm.
No udowodnił też, że ma to flow, nie? Jak mawiają muzycy i wiesz, jak muza dobra mu tam zanuci, no to Andrzej Sebastian potrafi, nie? Więc może rozrywka, nie?
Zaśpiewać.
Taniec z gwiazdami.
Może.
Coś w tę stronę bym poszedł.
Zakopane, Sylwester, te sprawy.
Sylwester jest tak, jakby Jacek Kurski wrócił do telewizji, no to wtedy być może na scenie obok Zenka Martyniuka, nie? To by nawet, to by, no wiadomo, no to by pykło, nie?
Na sam finał Andrzej by wychodził. Tak.
No jako taki konserwator powierzchni płaskich jest taka funkcja, bo już kiedyś pokazał, że jak tam jakieś paprochy lecą, to coś tam spada na ziemię, to on umie tak nagle się zerwać, wiesz, taki jest widać, że pedantyczny.
Mhm. Ma. No kościelny by mógł być, no wiesz, takim też, moim zdaniem.
Może nawet ministrantem, no. Może nawet takim ministrantem, trochę starszym, ale on taki w sumie młodo wygląda, dobrze wygląda ten nasz prezydent, no.
Nawet. Bardzo, bardzo, bardzo.
Biega i w ogóle.
Ale wiesz co, nie wiem, czy ty się interesujesz Kościołem.
Bardzo.
Ile było przepowiedni fatimskich?
3 niby.
Oficjalnie, ale jest nieoficjalnie, że czwarta, która jest zamknięta, tak?
Tak. No.
W archiwach papieskich, tylko duszy papieża. Czy to ta trzecia jest?
Ta trzecia.
Ta trzecia, okej, dobra. No to ta trzecia, to ona już została wypowiedziana i my ją musimy pokazać, bo już wiadomo tak naprawdę.
To jest bardzo niebezpieczna materia, wiesz. Mówią, że świat się skończy, jak się ujawni.
Można nie wierzyć w reinkarnację, można nie wierzyć w reinkarnację, ale jak się widzi takie obrazki, jak za chwilę pokażemy, to tutaj nie ma nic dodać, nic ująć.
Tak.
Tylko widzę, że coś tam nie jest w porządku. Proszę pana, mówię, że to jest złudzenie optyczne, a ja wierzę aparaturze. A czy pan wie, skąd się bierze taka ilość, proszę pana, katastrof lotniczych przy lądowaniu? Dlatego, że pilot nie wierzy przyrządom, tylko na oko mu się tak wydaje.
Złe nastroje, wiesz co, tam w tym PiSie naprawdę coś się kurczę dzieje, bo coraz więcej tych głosów takich jest, takich, wiesz, złe języki, złe języki. Ale nawet profesor Aleksander Nalaskowski, toruński profesor, w tygodniku Sieci, tak opisze.
Mhm. O. No, znany nam.
Nic nie jest wieczne i kiedyś wróci normalność. Tyrania się skończy albo upadnie i co wtedy? Nastąpi czas odbudowy tego, co zniszczono? Będziemy odgruzowywać Polskę po tuskowym kataklizmie? Nie sądzę. Znaleźliśmy się w czarnej dziurze, niektórzy już zaczęli się w niej urządzać. Nie w głowie im rewolucja czy jakieś głębokie zmiany, zatem nie wiadomo, czy ktokolwiek będzie chciał powrotu prawicy do władzy. Bo prawica w obecnym kształcie, prawica przegranych, już się wyczerpała, Artur. Prawo i Sprawiedliwość odejdzie na polityczny margines, gdy tylko zabraknie prezesa.
<laughs>
Jak tak można w ogóle myśleć nawet?
Mhm.
To partia ludzi bardzo dojrzałych, że użyję eufemizmu. Ludzi, których kariery polityczne zaczną wygasać razem z ich formacją. A gdzie młodzi konserwatyści? Żyją, istnieją, oddychają. PiS w obecnym kształcie, w kształcie partii przegranej nie będzie odbudowywać Polski, bo na sam przód musiałoby odbudować siebie, a ta partia, której samoreformowanie jest głęboko obce. Niestety pod tym względem jest to partia z betonu i jej modus operandi się już wyczerpał.
Jezu, jak on tak może w ogóle?
Jeśli nie mamy rzeczywistej alternatywy dla zaprowadzaczy nowego początku, tego tuskowego, to musimy ją stworzyć.
Mhm.
I trzeba, Artur, pan profesor się do ciebie też w sumie zgłasza, wykreować nową, młodą, konserwatywną siłę, która będzie miała pomysł na zmaganie się z tą nową normalnością, która zasypie wyjeżdżone kolejny i umożliwi wbudowanie nowych autostrad politycznych. Ładne, nie?
Ładnie, ładnie, ładnie.
Gospodarczych, samorządowych.
Mhm.
Jeśli tego nie zrobimy, to w krótkim czasie Europa nas zje, strawi i trzy kropeczki.
O Jezus Maria.
I
O nie, daj Marek, daj spokój, no.
<clears throat> wyrzuci. I wiesz co?
Że...
Ale zupełnie przypadkiem.
Ale? <laughs> Tak.
Wszedłem na portal prawy.pl. Jest taki portal.
No. Ciągnie wilka do lasu.
I co się okazuje?
No.
Tak jak się mówi.
No.
Mówisz i masz.
No. <laughs> Wymodliłeś coś tam.
Ja nie wymodliłem, pan profesor po prostu. Pan profesor wie, co mówi. No, wiesz, mądry człowiek wie, co mówi po prostu i wie, czego potrzeba.
No nie trzymaj nas w napięciu, Marek, no.
I on, no to pokażmy. Jest nowa siła, której już nie powstrzymacie.
Tworzymy tu program. No, na początku się nazywał Tu jest Polska.
Jednak my mamy dla Was dość bardziej oryginalną nazwę i chcemy zaproponować Tu jest Polska okiem młodych. Co o tym myślicie?
Protesty, trochę rolnicy przyjechali do miasta. <clears throat> No wiesz, no i może być tak, że tylko my jeździmy, Marek, na wieś, nie? Także ja to rozumiem. I przywitał rolników tutaj w Warszawie poseł Braun, Marek. Szczęść Boże! Witam w Warszawie rolników, producentów rolno-spożywczych, przedsiębiorców całą gębą. Takich, którzy rozumieją rynek, rozumieją nowoczesny świat, bo więcej mają kontaktu z nowoczesnością oni, obsługujący nowoczesny traktor czy kombajn, niż nie jeden profesor Uniwersytetu Stołecznego. Ładnie powiedział, nie?
No tak.
Marek, a ja generalnie wyłowiłem na tę okazję, bo chciałem jakiś taki głos ze środka mieć, wiesz, wywiad z duszpasterzem rolników, bo wiesz, zawsze oni mają tych swoich duszpasterzy.
Mhm.
Ksiądz Stanisław Chodźko. <clears throat> No, wszystkiego nie będę czytał, ale trochę takich ciekawych myśli. Wielki Post, protesty rolników w całym kraju skłaniają do refleksji nad życiem? Pyta dziennikarz. I ksiądz odpowiada. Na protestach toczą się rozmowy o sensie życia, a także o sensie walki. Rolnicy pytają, czy jest szansa na zwycięstwo. Widzę, że szukają głębszego sensu niż tylko zapewnianie sobie i rodzinie wyżywienia. Patrzą głębiej, ponieważ zdają sobie sprawę, że jest to również walka duchowa przeciwko zorganizowanemu złu. Jestem też członkiem różnych grup i widzę, że rolnicy przesyłają sobie treści duchowe, Marek. Niszczy się dusza naszego narodu. Rolnicy wiedzą, że od tej walki zależy bardzo wiele. Ich determinacja jest ogromna. Mam nadzieję, że przyniesie to dobre owoce. Może ludzie zobaczą, że naród jest w dużej mierze zniewolony, zmanipulowany, okłamany. Wiele osób budzi się z letargu. O co tak naprawdę chodzi, pyta dziennikarz. Istnieją tajemne siły, o których nie wiemy. Moja intuicja duszpasterska i zdrowy rozsądek podpowiadają mi, że są siły chcące zawładnąć duszą człowieka. Chodzi o to, by człowiek był zniewolony, posłuszny, a przy okazji, by na tym zarobić. O co walczą rolnicy? Pyta wreszcie dziennikarz, a duszpasterz odpowiada.
O Boga.
Tak naprawdę walczą o wolność naszego kraju i o zachowanie ducha patriotycznego oraz religijnego. Widzę ludzi ideowych, którzy mają cel, są zdeterminowani i odważni.
Tak.
Marek. Ja tego nie dostrzegłem, a widzisz, ktoś w środku tam to wszystko.
No bo widzisz, bo ty masz takie trochę spojrzenie lewackie, tak to możemy nazwać, i nie masz takiej empatii w sobie też do tych środowisk rolniczych, no.
Tak, tak, a to są duchowi ludzie bardzo. No nie mam.
Weźcie 30 chłopa, wynieście pana ministra Tuska, wynieście go i wywieźcie. A gdzie on jest? Nie ma problemu. Ja jestem za.
W kraju jest źle, nie? To wiemy.
No nie, no jest strasznie w ogóle, Marek.
Jakby cały czas. Nie wiem, jest gorzej w sumie, można powiedzieć, że jest gorzej. Pan Wojciech Reszczyński w tygodniku Sieci też o tym pisze i pisze, nie było pana Wojciecha, no.
Jest gorzej. O, dawno nie było Wojtka.
On dobrze pamięta te PZPR, tam w końcu po stanie wojennym w telewizji polskiej pracował, więc człowiek moralny, z charakterem i z mocnym kręgosłupem, więc takich cenimy i takich cytujemy tutaj.
No tak. Ma głęboki przegląd taki. No. Tak.
Polskie społeczeństwo znalazło się w sytuacji równie trudnej jak ta z 80 roku. Monopol medialny koalicji 13 grudnia przypomina bowiem monopol PZPR z jej koncernem RSW Prasa Książka Ruch. Z tą tylko różnicą, że większość mediów należy do niemieckich koncernów Bauer, Springer, Burda, no i ten amerykański TVN wzmocniony po bandyckim przejęciu przez ludzi Sienkiewicza mediów publicznych. Zagrożenie tym większe, że tworzą one antypolskie centra dążące do wynarodowienia Polaków oraz dechrystianizacji. Lista organizacji stworzona przez ministra kultury i dziedzictwa narodowego przypomina listy proskrypcyjne okupantów z lat wojny. Są na niej setki organizacji, od których żąda się informacji o zasobach finansowych i ewentualnej współpracy z dawnym Ministerstwem Kultury i Dziedzictwa Narodowego.
Mm.
Część z nich już została odcięta od finansowania, na przykład Fundacja Lux Veritatis. Zmuszono ją wręcz do zwrotu pieniędzy na budowę Państwowego Muzeum Pamięć i Tożsamość.
Jezus Maria.
Biedny ojciec. I pomyśleć, że przez 8 ostatnich lat minister Piotr Gliński finansował także liczne organizacje lewicowe i liberalne.
Tak?
No nie wiem. Chyba nie, ale no co.
No.
Pozostaje nam opór, bierny i czynny, zapoczątkowany przez zdeterminowanych rolników walczących o fizyczne przetrwanie.
Mhm.
Pozostają nam protesty pod MEN w sprawie likwidacji patriotycznych lektur i powrót do tajnej bibuły, jak pisze profesor Wojciech Polak, czy wspominałem o tym tydzień temu.
Tak.
I co dziś najważniejsze, o co upomina się sędzia Trybunału Stanu Łukasz Piotr Andrzejewski, powołanie specjalnej Straży Ochrony Prezydenta, jego kancelarii, jak i Trybunału Konstytucyjnego.
O.
Ta ochrona winna dotyczyć przestrzeni fizycznej i prawnej.
Fizycznej i prawnej.
Tak.
Nie rozumiem. Nikt nie rozumie.
Nie zrozumiałeś. No, nie jesteś na tym poziomie intelektualnym. No, generalnie trzeba bronić prezydenta. No.
Ale fizycznie i prawnie.
Być może przed nim samym też.
Aha.
Być może przed nim samym, więc może po prostu kaftan. Może być kordon, a może być kaftan wystarczyć może.
Tak.
Żeby Andrzej Sebastian, który ostatnio znowu płynie, wiesz, ostro z wiceprezydentem Mastalerkiem.
Ale co, ruchadło leśne znowu jest?
Ja myślę, że nigdy nie było tak, że nie było go, no. Seba sra do chleba, tam był jeszcze, przypomnę, tam jest wielu wielu przyjaciół miał na Twitterze pan prezydent swego czasu.
A nie wygląda, nie wygląda.
No taki cicha pęk, widzisz, ta Agatka tam trzyma tą smycz, ale on umie się z niej zerwać, no.
No. No, <laughs> to jest.
Umie, umie, umie.
Jeszcze gdy chodziłem do podstawówki, to był tam taki Paweł i ja jechałem na rowerze i go spotkałem i potem jeszcze pojechałem do Biedronki na lody i po drodze do domu.
Jedną rzecz teraz chciałem w ogóle powiedzieć, bo jakby tutaj sobie gadamy, tutaj tak dalej, tak dalej, tak dalej, natomiast jest grubszy trochę temat.
Tak. Tak.
I chciałbym, żebyście państwo i żebyś ty się skupił.
Żeby też tak trochę z otwartością do tego tematu podejść, bo on się tak z pozoru może wydawać naciągany lekko, ale
Marek, intrygujesz mnie strasznie.
jak to mówi się, na logikę wszystko się zgadza.
No.
Znasz, nie? Co się dzieje tutaj wokół aborcji, liberalizacji znowu i tej nieszczęsnej pigułki dzień po, którą Sejm uchwalił, że będą mogły 15-latki kupować, no ale Andrzej Sebastian, jak wiadomo, uwali, bo biskup kazał.
Tak. No wiadomo. Tak. Tak.
No i pani Zofia Michałowicz na Polonia Christiana 24 pisze tak, że nowe prawo farmaceutyczne to kolejny krok w stronę demoralizacji młodych Polaków. Forsowane przez nową władzę zmiany w prawie farmaceutycznym wydają mi się być puszczeniem oczka w stronę przebojowych nastolatków. Uśmiechnięty rząd pragnie wprowadzić polskie, jakże opóźnione w rozwoju cywilizacyjnym społeczeństwo na poziom zacnych europejskich standardów. Aborcja legalna, antykoncepcja, proszę bardzo, bez recepty już dla 15-latek. Ewidentnie jest to próba zdjęcia z młodych ludzi ciężaru odpowiedzialności za ich własne czyny. Tłumacząc na język polski, medialny bełkot rządzących polityków ogłaszają oni. Rób ta co chce ta, przecież jesteście młodzi, bawcie się i tak nie poniesiecie żadnych konsekwencji, wystarczy tabletka. Należy dodać, że w ostatnich kilku latach odnotowano w Polsce wzrosty zachorowań na choroby weneryczne.
Ryczne. Mhm.
Wobec czego naturalnym byłoby podjęcie działań mających na celu zahamowanie ich ekspansji, nie? Na logikę, no tak, no jak nie, jak tak.
No tak.
Co robi w tej chwili, w tej sytuacji rząd? Zaprasza do rozpoczęcia tak zwanego dorosłego życia w jeszcze wcześniejszym wieku. Oby nie zabrakło nam w przyszłości wenerologów.
Mhm.
I teraz element większej układanki się pojawia. <clears throat> Przypomnijmy sobie koncepcję przewrotu ideologicznego, którą zaprezentował niejaki Jurij Bezmienow, agent KGB, który zbiegł do Ameryki Północnej i podzielił się z Zachodem radzieckimi technikami przejmowania kontroli nad państwami.
No. Kto?
Pierwszym krokiem ku takiemu przewrotowi jest demoralizacja społeczeństwa, która stanowi najdłuższy etap. Musi bowiem objąć minimum jedno całe pokolenie danego narodu. To nie są łatwe sprawy, nie? To trochę trwa i tego nie widać, stary.
Mhm.
Działania przebiegają niemal bezszelestnie. Dywersant uważnie wsłuchuje się w społeczne nastroje i skrupulatnie wyłapuje negatywne tendencje. Potem umiejętnie je podsyca, a gdy się nasilają, czyni z nich siłę do pokonania wroga. Bezcenni są tutaj użyteczni idioci i agenci wpływu ulokowani w mediach, w edukacji, w strukturach władzy państwowej, a nawet w strukturach religijnych, Artur.
No.
Wszystko po to, aby jak najskuteczniej osłabić kondycję moralną, intelektualną i fizyczną społeczeństwa.
Mhm.
Wszystko jednak wskazuje na to, że dzieło demoralizacji ma się w naszym kraju wyśmienicie, co oznacza, że niebawem dobiegnie końca, a wtedy geniusze zła rozpoczną w naszej ukochanej Polsce fazę destabilizacji. A może już to zrobili?
Czyli te ostatnie 8 lat generalnie to tutaj się działy takie rzeczy, nie?
No, nawet nie 8-8, nawet wcześniej się mogły dziać już takie rzeczy. Polki i Polacy.
No ta kobieta, to ci powiem, tak wymyśliła, to no, taka też niepozorna.
Pani Zofia, no. A?
O, kurde, zobacz jak to.
A? Taka Zosia, a patrz jaka.
A to kurde, pani Zofio, naprawdę pani pisze.
Widzisz, my tu się boimy, że Putin, wojna, NATO, w ogóle my się zastanawiamy, jakaś geopolityka, wojna Stanów z Chinami, w ogóle konflikt ten, a tutaj od drugiej strony przez tak.
Ja tu widzę, jak z tą stonką Amerykanie nas załatwili właśnie. To jest to samo, nie? Generalnie.
A tu widzisz, pigułka dzień po i za 50 lat się obudzimy, nie będzie Polski. To będziemy wszyscy mówili, słuchaj, moja córka, ale coś w tym jest.
No. A jak się ten facet nazywa, Marek?
Moja córka, nie wiem w ogóle, co się stało, ale ostatnio, wiesz co, idzie ta moja córka, coś tam nuci, nuci, tak nastawiam ucho, ona międzynarodówkę, słuchaj, zasuwa, nie?
Tak? Boże kochany.
Ja nie wiem, gdzie ją tego nauczyli, nie?
Kurde. Może, a może gdzieś tam podprogowo.
Może się najadła tej pigułki dzień po.
Przez pół godziny tłumaczył pan, że wszyscy, którzy twierdzą, że Putin zaatakuje Ukrainę, są idiotami. I pan wyszedł na idiotę.
Kultury dawno nie było, więc może to kulturalny temat będzie, dobra? Na koniec.
Tak, dobra, dajesz.
Zacznijmy dobrze. To na koniec kultura.
Tak.
Jak wszedłem na ten prawy.pl, to zacząłem tam grzebać sobie, wiesz, bo odkryłem tą stronę i tam jest Zdzisław Markowski i naprawdę jest potencjał, bo przeczytałem parę jego felietonów i jest nieźle, słuchaj.
Mhm. Mhm.
Pan Zdzisław Markowski na prawy.pl pisze tak. Ciemnoskóra lesbijka zastąpi Johnny'ego Deppa w Piratach z Karaibów. Po tym jak zdechły już uniwersa Gwiezdnych Wojen, Wiedźmina, Tolkienowskiego Śródziemia, superbohaterów z uniwersum Marvela, klasycznych bajek Disneya czy Indiany Jonesa, przyszedł czas na zaoranie w imię poprawności politycznej kolejnego filmowego świata, świata Piratów z Karaibów. Johnny'ego Deppa zastąpi progresywna, ciemnoskóra lesbijka niejaka Ayo Edebiri. Aktorka beznadziejna. Jej dorobek filmowy jest skromny, a znana jest głównie z dwóch seriali Czarnego Lustra i The Bear.
Mhm.
Aktorka jest tak beznadziejna, że za The Bear dostała Emmy i Złotego Globa.
Mhm.
No, nędza.
Tak.
Jako ciemnoskóra lesbijka Edebiri jest w zasadzie ziszczeniem tego, czego obawiała się część fanów serii. Oczywiście jest wściekłą lewaczką, wspierającą liczne organizacje aborcyjne i tęczowe LGBTQRWA+. A to przecież ważniejsze niż drugorzędne umiejętności aktorskie. Komentarze internautów. Zarówno w Stanach Zjednoczonych, jak i w Polsce internauci z entuzjazmem przyjęli zmianę. Jest cytat. Czy to jest k***a żart?
Bardzo mocno.
Inni nie byli dłużni.
Mhm.
Piłaci z Karaibów nie mają sensu bez Jacka Wróbla. Taki komentarz jest. Niektórzy zwracali uwagę na pewien historyczny fakt. Cytat. Jak powszechnie wiadomo, piraci w realu to w 99% przypadków biali mężczyźni. I na koniec szczera prawda, która nie dociera do progresywnego hollywoodzkiego lewactwa. Cytat. Później szok, że nikt tego nie będzie oglądał i zrzucanie winy na mizoginistycznych samców, którzy bojkotują film tylko dlatego, że gra tam główną rolę Woman of Color. I tak tytułem podsumowania pan Zdzichu pisze, na kilkunastu ostatnich produkcjach Disney stracił ponad 750 milionów dolarów. Wszystko przez to, że tworzy dziwne produkcje. Ciemnoskóra syrenka, pigmentododatnia Śnieżka z watachą transseksualnych skrzatów we wszystkich kolorach i płciach, wciskanie na siłę wszędzie silnych, niezależnych kobiet, teraz ciemnoskóra lesbijka zamiast Johnny'ego Deppa. Dlatego nie będę płakał po Disneyu.
Mhm. I nie jestem rasistą ani homofobem.
Ja też nie będę płakał po Disneyu.
Mhm.
Tym bardziej, że nie oglądam Disneya.
Właśnie, i to jest jakiś sposób.
Słuchaj, zróbmy bojkot Disneya po prostu, co?
Jezu, oni się przerażą, Marek, generalnie.
Stary, zróbmy bojkot Disneya po prostu.
Tak jest, bojkotujcie Disneya.
Jebać Kaczora Donalda. Do zobaczenia.
Ten program oglądałeś dzięki zbiórce pieniędzy prowadzonej na patronite.pl/Sekielski. Zostań naszym patronem.